Zaraz Wam pokażę rzecz, która jest niesamowita. Dla mnie to jest pierwszy raz coś takiego widzę. I jeszcze najlepsze jest to, że nie dopłacasz, a masz. To jest najlepsze, bo to, że zapłacisz tam, nie wiem, 10 tysięcy dodatkowo i ci samochód będzie sam parkował, to ja rozumiem, no to płacisz, to wymagasz, nie? A tutaj kupujesz samochód i tak, pierwsza aktualizacja, zmiana softu na ładniejszy. Druga aktualizacja, poprawa, żeby było widać lepiej, że tak powiem, to co się na drodze dzieje, żeby samochód bardziej widział samochody, ludzi przechodzących, światła i tak dalej, i tak dalej. Kolejna aktualizacja, a tutaj parkowanie, a jeszcze światła te matrycowe, bo o tym też nie powiedziałem, w międzyczasie się pojawiły. Czyli płacisz raz, kupujesz taką Teslę, płacisz raz, a co i raz masz niespodzianki. A przy okazji pokażę Wam, to dzisiaj będzie tak bardziej vlogowo, bo chcę Wam pokazać to, jak ten samochód parkuje i to będzie podstawa tego filmu, ale pokażę Wam też, co się dzieje na tych pozostałych moich kanałach, czy na przykład na rowerowym, no bo jak zauważyliście, już na kanał główny nie wrzucam testów rowerów, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to Was zapraszam. A właśnie teraz chłopaków puściłem, żeby pojechali testować mi rowery na manetce, czyli żeby nie kręcić, ile przejadą rowery, no bo takie informacje też chcecie wiedzieć w tych tematach, które tutaj pokazujemy w testach. Ja tam bym akurat takiego czegoś w ogóle nie testował, bo twierdzę, że rower elektryczny owszem ma wspomagać, ale my mamy kręcić. No ale skoro chcecie takie coś, no to będzie i takie coś. Chłopaki dzisiaj testują dwa rowery. Jeden Varun S20 minus 1 plus, <laughs> minus 1 plus, tak?
-1.
A drugi Wakole Y20 Pro. I ten już jest na kanale, więc jeżeli chcecie zobaczyć test, to zapraszam na kanał Testy na dwa koła.
Pompa ciepłej.
Nie ten, nie ten kolego, nie ten. I tam zobaczycie te testy, a dzisiaj chłopaki robią taki dziwny test. Znaczy im się podoba. Widzę, że żaden nie spocony, ani jeden. Ani jeden nie spocony, ani drugi nie spocony. Chłopaki, jak tam ciężko, nie?
No.
Bardzo.
Ciężko, co? Ciężka robota.
A jeszcze taka pogoda do kręcenia nogami to o.
Masakra.
Ale przecież wy nie kręcicie.
Cicho.
Dzisiaj robimy test taki, żeby zrobić zasięg tych rowerów w warunkach takich, że chłopaki nie kręcą, tylko jadą na manetce, ale nie przekraczają 25 na godzinę.
Polo.
Tam nieraz im się pewnie delikatnie zdarzy, ale ogólnie przepisowo 25 na godzinę w kaskach, żeby nie było, że bez kasku i ten. Ile mamy zrobione teraz? To tak tylko kawałek Wam powiem. 25 km minus 7, tak? Czyli no powiedzmy około 20, niecałe 20 km, bo 9, jedna pętelka to jest 9 km, tak? 9.
No powiedz.
U Ciebie ile jest?
18,3.
18,3 i tak, tutaj nie zeszło z baterii. Na razie pokazuję, że nic nie zeszło. A tutaj mamy 90. Ej, chłopaki, do wieczora wy tego nie wyjeździcie.
Jeździmy.
No jak wyjeździcie?
No to jeszcze do wędkarskiego zaraz pojedziemy, nie?
Ale to nie chodzi o to, żebyście stali gdzieś, bo jak wy pojedziecie do wędkarskiego, to już wam pół dnia zleci od razu.
O płot manetkę.
Dobrze. Dobra, panowie, to co, ruszacie dalej? Czy przerwa na amam?
Oczywiście. Jedziemy.
Siedzę sobie w jakimś innym miejscu. Ty, myślałem, że gra się załączy jakaś albo jakieś inne rzeczy. Słuchajcie, w międzyczasie, że tak powiem, w takim międzyczasie, jak nie robimy jakichś innych ciekawych tematów, to tutaj na testy pojawił się taki komputerek. Ciekawy. Ty, to się włącza? Czy co to się teraz dzieje tutaj?
No, włączyła się gra.
A, włączyła się gra, okej. Minecraft, nie, to lipa, ja to wolę samochodówki, takie rzeczy. Ale gdybyście byli ewentualnie zainteresowani, chcielibyście zobaczyć sobie, to taki fajny, ja bym go nazwał biurowy komputer, aczkolwiek tutaj nie służy zupełnie jako biurowy. Można wyłączyć to światełko, proszę bardzo, cyk, wyłączę, wyłączyłem. Żeby się nic nie świeciło, chociaż tutaj młody człowiek, więc pewnie mu tutaj na kolorowo lata, żeby coś się działo. No i, że tak powiem, tego typu sprzęcik, który moim zdaniem plusów, takie szybko, na szybko tylko powiem, plusy ma takie, że jakby zajmuje po pierwsze bardzo mało miejsca, po drugie, jakbyśmy chcieli, żeby w ogóle go tu nie było na biurku, to moglibyśmy go przykręcić z tyłu za monitorem, bo tutaj ma takie, widzicie, dwie śrubeczki, które pasują do miejsc przy monitorach, żeby go gdzieś tam sobie przykręcić. Zresztą możemy, nie wiem, pod blatem gdzieś go sobie zastosować. I mamy komputer, którego zasadniczo nie widać, a maszyna mocna, ale o tym już więcej zobaczycie sobie na kanale z testami, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Zobaczcie sobie z ciekawości, zobaczcie, zapraszam serdecznie. Okej, słuchajcie, nie wiem, do której kamery mam patrzeć, bo tych kamer tutaj kilka mam. Tesla przeprowadziła aktualizację, w której można zaparkować samochód autonomicznie. Zaraz Wam to pokażę, znaczy daj Boże pokażę i mam nadzieję, że samochód zostanie w całości, bardziej od góry. Od góry trzeba mnie filmować, od góry. Po co tam zaglądasz? Wystarczy, że tak, zobacz, tutaj jest wizjerek, spójrz.
Gdzie jest wizja?
No tu od przodu jest wizjerek, ja widzę, dobra, jest ok. Próbujemy. I teraz tutaj będziesz musiała pokazać właśnie, bo to jest bardziej ważne niż moja twarz, ale powiem, że tylko powiem, że niby autonomiczne parkowanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekaj, zamkniemy szybę, żeby nam tutaj hałasu nie robiło. Troszeczkę sobie podkręcimy klimkę, ale żeby znowu nie hałasowało. O, jakiś ptaszek latał. No dobra, i teraz patrzymy tutaj, zobaczcie. Możemy sobie wybrać miejsce parkingowe. No powiedzmy, że to, które zostało wybrane przez samochód, jest ok. Naciskamy, że chcemy tu zaparkować i teraz dzieje się magia. Nic nie dotykamy, ja tylko będę go pilnował, bo nie ufam dziadowi po prostu, no nie? Więc zobaczymy, co on zrobił. Zobaczcie, włączył sobie kierunkowskaz i ma zamiar tam zaparkować.
I wiecie, że to chyba mu wyjdzie. Ja tutaj w tej chwili nic nie robię. Ciach, kręć, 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 kochany. Tam masz płot. Pamiętaj, że tam masz płot. Pamiętaj to, że tam masz płot. Zaraz zobaczymy, jak mu cicho popraweczkę zrobi. To jest niesamowite. Pokazujesz tutaj trochę czy nie?
Co widać?
No to jest tu magia. Magia. I powiem tak. No i... O, cicho. Coś się wydarzyło, czy zakończył? Rzekomo zakończył parkowanie. To teraz zobaczymy, jak to parkowanie mu wyszło. Ciach. On nawet się sam już przełączył w tryb zatrzymania. Dobrze, bo to będzie jeszcze jeden. No nie, no nie wyszło ci, kolego. Stanąłeś jakoś tak, powiem ci, no to jak tak byś parkował, to ja tego nie widzę. No ale dobra, spróbujemy jeszcze raz. Wiadomo, to są rzeczy, które dopiero są wprowadzane, więc nie można też być takim sceptycznie nastawionym do tematu, dobra? I tak, to ogólnie działa tak, że jak jedziemy do przodu, nie do tyłu, to powinien nam pokazywać, że są jakieś miejsca do zaparkowania. Ale nie widać nic, poczekaj. Jest, dobra. No powiedzmy, że to chcę, no bo tam się boję. Próbuj, gościu. Ciekawe, czy widział to po lewej stronie. Teraz wyszliśmy z kadru z tamtej kamery, ale jesteśmy w tej. Dobra, tutaj sobie radzi. Nie spieprz tego, proszę cię. Elon, mam nadzieję, że zrobiłeś to profesjonalnie. No nie bądź taki. Cicho, dojeżdżamy do płotu. Poprawia. Ok. Strasznie nerwowo to się dzieje, co?
Szarpie.
Dobra, no ale nie, no to teraz to jest, kurde, chyba kozacko. Pójdziemy jeszcze to zobaczyć, ale to jest parkowanie. Jakie to jest parkowanie?
To jest prostopadłe.
Prostopadłe. Nie no, chodź zobaczysz, Patrycja. Perfekcja. Perfekcja wykonania, słuchajcie. No tak może parkować. Tak jest ok. Umiałabyś tak zaparkować równiutko?
No.
Umiałabyś?
No.
Proszę bardzo.
Tak, już mi dasz Teslę.
No dawaj, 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 dawaj. Dobra, czyli pięknie. Przestawiamy teraz, bo tutaj mam taką możliwość, bo stoi taki srajdek mały z przodu i za nim można by zaparkować równolegle, jakby co. Więc przestawiamy tylko aparat, bo powiem wam tak. Na Warszawce to ja się trochę boję. Okej. Dobra, robimy w ten sposób. Ustawione, samochód stoi tam. Wsiadamy, będziemy przejeżdżali koło tego samochodu i jak będziemy przejeżdżali koło tego samochodu, no to zobaczymy, czy wyjdzie nam parkowanie równoległe. Bardzo proszę. Ty, ale powiedz szczerze.
Magia, co? Że takie rzeczy są możliwe, że jedziesz samochodem i samochód ci po prostu sam parkuje, nie? Dobra. Jedziemy powolusiu. Teraz już tu powinniśmy wam w kadr wjeżdżać. No i szukamy miejsca do parkowania. Jedziemy, jedziemy. Szukamy miejsca do parkowania. Może tu, może gdzieś. Aha, widzisz? I dzisiaj nie chce mi pokazać. Czyli tak jakby tutaj nie widział w tym momencie, że to jest parking, nie? Wczoraj w nocy widział to idealnie. Czyli on lepiej widzi, jak jest ślepy. Czekaj, no szukamy tego miejsca cały czas. No, nie bądź taki, zaparkuj mi tu równolegle. I to by było na tyle. Dobra, słuchajcie, jedziemy sprawdzić teraz, jak on będzie parkował. Co się chowasz? Jak będzie parkował wśród samochodów. No, ja tam się trochę boję.
Ja też.
Okej. No to parkujemy. Miejsce jest w miarę wąskie. Poprawia się. I parkuje, parkuje, parkuje. Dobre, co? Pyk i dojechał. No niesamowite rzeczy. Niesamowite rzeczy, żeby tak sobie poradził bez żadnego problemu w takim wąskim miejscu. Zaraz wam pokażę jakim. Technologia się cały czas rozbudowuje, więc pewnie kiedyś będzie jeździł sam. Chociaż ja nie wiem. W Polsce może być ciężko, no bo te ulice to one nie są takie, że tak powiem, no nie, wszystkiego się można spodziewać. Tyle w temacie. Jakbyście się chcieli coś tam zapytać, jak tam Tesla, to powiem tak. Około 6000 km to niewiele żeśmy zrobili, ale już 6000 żeśmy tam wykręcili. Problemów żadnych, wszystko hula jak należy. Co i raz jakieś aktualizacje, tak jak wam powiedziałem. No i tyle, no. Da się tym jeździć. Jeszcze żeby tylko więcej superchargerów było, no to już w ogóle byłoby super, no ale no nie ma, no to co? Nic nie zrobisz. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?